Cześć, witajcie w sto siedemdziesiątym szóstym odcinku podcastu G N M Plus i razem ze mną są...
Marcin Górniak.
I Krzysztof Lenarczyk.
I nie będę was pytał, w co graliście w ubiegłym tygodniu, bo pewnie w nic, bo są święta i tak dalej. Chyba że chcecie bardzo powiedzieć.
W FIFA szesnaście.
Nie, były święta, ja nic nie grałem i bardzo się z tego powodu cieszę.
No świetnie, więc zaczniemy, bo ogólnie mamy podsum-, podsumowanie roku takie, które robiliśmy też na audycji, ale na podcaście zrobimy trochę inne kategorie, żeby nie powtarzać tego samego, co jest logiczne, wydaje się. No ale zaczniemy na szybko nasze top trzy dwa tysiące piętnaście. Kto chce zacząć? Nie będę tak sam sobie.
No, zdecydowaliśmy, że ja mam zacząć. Moją grą, jeżeli chodzi o najniższy stopień podium, będzie Mad Max. Myślę, że nie ma co argumentować. Był to jeden z najlepszych sandboxów, jeżeli chodzi o to, jak bardzo wciągnąłem się w znajdowanie znajdziek, niszczenie twierdz i tak dalej. Na drugim miejscu postawiłbym Dying Lighta, dlatego że po prostu świetna mechanika parkouru, bardzo przyjemny system walki, bardzo dobry system rozwoju postaci, może trochę nieciekawa fabuła, ale w przypadku tej gry poszło to w ogóle na dalszy plan. No i oczywiście miejsce numer jeden, Wiedźmin trzy, sto pięćdziesiąt godzin na liczniku, wymaksowana gra, sto procent praktycznie. Platyny nie mam niestety, ale
To już nawet chyba nie musisz mówić dlaczego, bo wszyscy wiedzą <laughs> dlaczego.
tak, Wiedźmin trzy po prostu to wystarczy.
Marcinie, twoje top trzy?
Yy, ja mam trochę kontrowersyjne tytuły, ponieważ na trzecim miejscu mnie uplasował się Batman Arkham Knight.
To poczekaj na moje.
Yy, uważam, że to jest mimo wszystko genialne zwieńczenie przy, przygód Gacka. Yy, jeżeli mieliście okazję odgrywać go na konsolach, no to naprawdę chyba sami wiecie, że było warto. Batman, że tak powiem, po raz kolejny musi zmierzyć się z pewnym antagonistą i to by było na tyle, jeżeli chodzi o miejsce trzecie. Miejsce drugie, tutaj miałem troszeczkę większy problem, natomiast ostatecznie niech to będzie Bloodborne, ponieważ jako, nie, jako niewielki fan Soulsów, jako wielki fan Lords of the Fallen, długo się nad tym zastanawiałem, ale Bloodborne jest tytułem zdecydowanie bardziej pasującym do sposobu rozgrywki, jaki ja lubię, czyli zdecydowanie szybszy, zdecydowanie mroczniejszy i stawiający na broń palną, przynajmniej w pewnym stopniu. I dlatego właśnie Bloodborne jest na miejscu drugim, natomiast oczywiście miejsce pierwsze Wiedźmin trzy, Dziki Gon, myślę jak u większości polskich graczy.
No.
Nie muszę mówić dlaczego.
Myślę, że nie tylko polskich, bo to takie stwierdzenie trochę daleko posunięte.
No tak, sporo nagród roku w różnych, w różnych redakcjach, na przykład zagranicznych Wiesiek zgarnął, więc nie tylko polskich. U mnie to będzie miejsce trzecie SteamWorld Heist, czyli strategia turowa na trzy D S a. Jeżeli macie tę konsolkę przenośną, to polecam, chociaż ta gra też wyjdzie w przyszłym roku na wszystkie chyba platformy możliwe, więc y, czuwajcie. To jest taka naprawdę jedna z, jedna z najlepszych taktyczno-turowych gierek. I to nie nietypowa, bo w dwuwymiarze, więc raczej nie, nie spotyka się tego często.
Mhm.
Miejsce drugie to w moim przypadku Wiedźmin trzy, ale dodatek Serca z Kamienia, ponieważ Dzikiego Gonu nie ukończyłem jeszcze, więc no nie chciałem...
No ale chyba podsumowując możemy powiedzieć, że całość mimo wszystko gdzieś.
Chociaż, znaczy nie wiem, bo w moim przypadku dlatego dodatek, że był bardziej zbity jakby, to wszystko szybciej się działo, główny wątek było jakby wszystko płynniejsza narracja przez to, że się działo na mniejszym terenie i to dla mnie jest duży plus na przykład.
Mhm. Ale nie masz czegoś takiego, że właśnie przez to, że przeszedłeś dodatek, masz ochotę sięgnąć po podstawkę i jako summa summarum to jakoś łapiesz razem.
Mam ochotę, już, już zacząłem, już zacząłem na nowo i mam nadzieję, mam nadzieję, że skończę do końca przyszłego roku.
Mhm.
Natomiast e, pierwsze też, też nie sądzę, bo tyle gier wychodzi, że Matko Boska.
Nie sądzę.
Ale pierwsze miejsce to Bloodborne u mnie oczywiście, bo bardziej mi się podobała ta gra niż wszystkie poprzednie Soulsy. Przede wszystkim ze względu na klimat. Ja ogólnie w tych gierkach najbardziej lubię eksplorację, to, że idę po prostu i cały czas odkrywam coś nowego. Też to jest, to jest ta gra, która przypomina, dlaczego brak minimapy w grach i tych wskazówek, jak na przykład w grach Ubisoftu, ma tak duże znaczenie, bo sam czujesz, że odkrywasz ten świat.
Ma znaczenie.
No i klimat, i walka, i tak, to jest moja zdecydowanie gra roku. No i przechodzimy do pierwszej naszej kategorii, czyli najfajniejsza postać pod względem designu z gry, która ukazała się w tym roku. Krzysztofie. Chyba że, chyba że...
Olgierd z dodatku Serce z kamienia.
A, dobra.
Jeżeli mówimy o designie, to tak jak wspomniałeś podczas audycji, jest to takie, to jest to taki ataman, tak? Jak grałem w tę grę, to pierwsze co pomyślałem, gdy zobaczyłem Olgierda, to kurczę, Daniel Olbrychski. To było tak dla mnie oczywiste nawiązanie do tego aktora, że aż się zdziwiłem, że to w ogóle nie jest licencjonowana głowa, C G I i tak dalej. Po prostu
Nie, tego bym chyba nie chciał w sumie <laughs> zobaczyć.
ale świetnie stworzona, świetnie wykreowana, świetnie napisana, tak jak wspomniałeś, też bezpośrednie nawiązania do literatury, do pana Twardowskiego i nie tylko zresztą, więc...
Okej, Marcinie, tylko mówimy tak bardziej o designie, wiesz, w sensie bardziej wyglądu, bo, bo o scenariuszu mówiliśmy też, że tak powiem, na audycji w kategoriach, więc...
Ale pod względem wyglądu też jakby wymieniłem.
No tak, jasne.
To znaczy ja wspominałem o nim troszeczkę jako takim dodatku, tak takim uśmieszkiem, że, że to w sumie się nie łapie do końca. Natomiast u mnie to był Wade Wilson, czyli Deadpool z remastera, którego mieliśmy okazję odgrywać w, dosłownie niedawno, bo to tak naprawdę wyszło bodajże listopad, grudzień, mniej więcej w tym okresie. Trochę dziwne, ponieważ w przyszłym roku doczekamy się filmu kinowego w, z Deadpoolem w roli głównej. I zastanawiam się, dlaczego tak naprawdę Activision nie zdecydowało się na wypuszczenie remastera właśnie bliżej premiery samego filmu. Myślę, że więcej dzieciaków by się właśnie wtedy rzuciło na ten tytuł. Natomiast Wade Wilson jest tak odjechany, jest po prostu schizofrenikiem, ma naprawdę problemy z głową, rozstrojenie jaźni, burzenie czwartej ściany, mówienie do gracza, na chwilę później pojawia się jakby jego sobowtór, jego klon. Naprawdę, to trzeba po prostu zobaczyć, to trzeba przeżyć, więc mimo że remaster, wydaje mi się, że nie było ciekawszych postaci
No tak, i mimo że też...
No i też trzeba wspomnieć, że Wade Wilson to bezpośrednie nawiązanie do Slade'a Wilsona, czyli do Deathstroke'a, tak?
designersko w poprzednim ro- w tym roku.
No tak, tak, ale też wchodzimy na komiksowe, komiksowo bardzo geekowskie dyskusje, tak, w sumie
Trochę. Trochę tak.
I bardzo fajnie zresztą wygląda Deadpool i zgodzę się z Marcinem.
tak.
W sumie zapomniałem w ogóle, że ten remaster wyszedł, gdzieś to mi przemknęło bokiem.
Pożyczę ci.
W każdym razie następna kategoria, ciekawe lub złe trendy w branży gier w dwa tysiące piętnastym.
Uhuhu, i tutaj można byłoby wymienić długo.
Mogę zacząć, żeby...
Mogę zacząć, żeby nakierować was mniej więcej, o co mi chodzi. Na przykład moim zdaniem niekoniecznie złym, złym trendem, ale interesującym jest stawianie na tytuły wysoko, wysokobudżetowe, które mają właściwie tylko tryb sieciowy, bo mieliśmy na początku roku Evolve, później był Battlefront i to też wiele osób żałowało, że nie było tam singla, w tym ja.
Mhm.
No i Rainbow Six Siege, też gra tylko sieciowa tak naprawdę, mamy tam jakieś wyzwania, ale tak naprawdę no nie oszukujmy się, tu postawiono też wyłącznie na multi.
Ale też to nowe I P od Ubisoftu, ono też prawdopodobnie nie dostanie, znaczy dużo się mówiło o tym, że nie dostanie kampanii. Chodzi mi o to For, For Honor bodajże.
A tak, tak, tak. For Honor, o rycerzach, mhm.
Na początku nie było w ogóle mowy o tym, że dostanie normalną kampanię. Niedawno dowiedzieliśmy się, że jednak będzie i tutaj też pokazuje, że jednak twórcy troszeczkę albo nie, albo boją się stawiać na kampanię, ponieważ mało kto je kończy. Kto ukończy w Call of Duty nowym kampanię, tak naprawdę większość osób gra w multi od razu. Natomiast to też zabiera mnóstwo pieniędzy, stworzenie takiej kampanii w stosunku do trybu multiplayer. To był twój zły trend. Mi się nie podoba to, co robi...
Znaczy nie mówiłem, że zły, mówiłem, że sam do końca nie wiem, co o nim myślę, bo na przykład w Call of Duty Black Ops trzy nie przeszedłem kampanii, bo mi się nie podobała, ale tam multiplayer jest na tyle rozbudowany naprawdę.
Mhm. Że jest co robić.
Tam jest tyle kontentu, że na przykład w porównaniu z multiplayerem Battlefronta, w Battlefroncie już mi brakowało kampanii, przyznam szczerze.
Ale jeszcze wtrącę, bo ja, mi na przykład w ogóle nie brakowało kampanii w Battlefroncie i cieszę się, że nie ma tej kampanii, bo przez to, że jej nie ma, multiplayer jest dopracowany. Ta gra praktycznie nie ma jakichś większych wad technicznych, jak zresztą chyba jedyna gra E A, która wyszła w przeciągu ostatnich pięciu lat, która niespecjalnie jest jakoś zbagowana. To mi się bardzo podoba, że wiedziano, że będzie grany Battlefront tylko w multiku, postawiono na to i cieszę się z tej odważnej decyzji. I według mnie to jest dobry trend.
Coś w tym jest, natomiast przechodząc bardziej do moich typów, oczywiście mamy te patche Day One, które cały czas wychodzą i których chyba się już nigdy nie pozbędziemy, bo twórcy, nie wiem, czy to jest kwestia niewyrabiania się, czy po prostu kwestia dotrzymania terminów, chęć wypuszczenia takiego w tytułu wtedy, a wtedy, bo po prostu deadline gonią. No ale jest to spotykane. Natomiast co mi się nie podoba u Sony, a podoba mi się u Microsoftu, to to jednak, że Microsoft stawia na wsteczną kompatybilność, Sony stawia na remastery. O ile dostajemy remastery naprawdę odpicowane, a kilka takich remasterów wyszło, chociażby mimo wszystko The Last of Us, tam Naughty Dog niewiele musiał poprawić, ale jednak to jest poprawiony remaster. To ja nie mam, nie mówię nie. Natomiast jeżeli dostajemy za sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto pięćdziesiąt złotych remastery, które prawie niczym się nie różnią, i to jest u Sony, a z Xbox, na Xboxie Microsoft serwuje nam po prostu darmową kompatybilność wsteczną, myślę, że gracze wiedzą, co wybrać.
Marcin, ty chyba wchodzisz mi do głowy, bo dzisiaj po raz kolejny myślimy to samo. To znaczy ja chciałem wspomnieć o bardzo złym trendzie tego, że wydawcy w dwutysięcznym, dwa tysiące piętnastym roku bardzo gonią za datami premier. To znaczy mieliśmy w ogóle nietrafionego Batmana na peceta. Mieliśmy to, że Watch Dogsy to w ogóle porażka jakaś.
Ale to nie ten rok. Watch Dogs.
No ale to ten trend, rok fiskalny, nie wiem jak to zaliczać, no ale najbliższy okres, jaki był. A generalnie nie podoba mi się to. Na przykład taki Fallout. Gdyby ten Fallout wyszedł, nie wiem, pół roku później, być może...
Nie sądzę. To jest Bethesda, nawet jakby wyszło dwa lata później, to...
To jest Bethesda, to nie ma, nie ma takiej opcji praktycznie.
A nie wiem, z Need for Speedem też tak powiecie, że jakby wyszedł pół roku później, to też był... To po prostu...
Nie, z Need for Speedem tutaj pełna, pełna zgoda.
Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, że wychodzą gry, płacimy za nie pełną sumę, a pełen produkt dostajemy, nie wiem, trzy miesiące po premierze, tak? Jesteśmy w stanie zagrać w grę w pełni dopiero po jakimś czasie. Ja, bo to też nie jest rok, nie jest ten rok, ale pamiętam, jak kupiłem Assassin's Creed Unity i bodajże w Multika zagrałem pierwszy raz y, od premiery po dwóch miesiącach. Ja myślę, że wiele...
Tak, też miałem problemy z multi.
Tak samo miałem problem z serwerami w Most Wanted, yy, fu, przepraszam, w nowym Need for Speedzie, miałem problem z serwerami w nowej Fifie i praktycznie z każdej, w każdej większej grze, która y, działała online, gdy ta gra wychodziła, to był z nią problem. I to mi się nie podoba. To jest bardzo zły trend.
No okej, więc podsumowaliśmy mniej więcej, a teraz przechodzimy dalej. E, najciekawsza gra multiplayerowa w tym roku, waszym zdaniem?
Tutaj naprawdę jest w czym wybierać, bo mamy Black Ops, mamy Battlefronta, mamy Halo.
No właśnie.
Pewnie niektórzy powiedzą Need for Speed, chociaż naprawdę nie wiem, nie wiem jak. Yy, mimo wszystko dla mnie Call of Duty, ponieważ yy, chyba możemy powiedzieć wprost, Battlefield w tym roku nie domaga. Yy, Battlefront to jednak nie jest to, ponieważ sami był Hardline,
A no tak, Battlefield przecież był w tym roku, ten... O Boże.
Wszyscy o tym
ale
Mhm.
zapomnieli.
no właśnie, to też o czymś świadczy. Natomiast mamy Call of Duty i pomimo, że to jest nie nowe, a stare, dobrze znane Call of Duty, to chyba właśnie ten odgrzewany kotlet jakoś tak się sprzedaje i dlatego ja bym postawił jednak na produkcję Activision Blizzard.
No dobra, to ja tu tak zgadzając się po części z tobą, e, przejmę też pałeczkę, bo Black Ops trzy to był e, bardzo dopracowany też produkt na premierę w multiplayerze, to też mi się bardzo podobało.
Mhm.
I faktycznie multi mi się podobał bardziej niż w Battlefroncie, do dziś gram w Black Opsa trójkę, bardzo dużo trybów ciekawych, e, bardzo dużo różnorodność broni. Nie podoba mi się tylko to, w ogóle to jest taki trend, mm, odblokowywanie przedmiotów w grach multiplayerowych. W Black Opsie pierwszym było świetnie, mogliśmy sobie w dowolnym momencie odblokować dowolną broń, jeżeli uzbieraliśmy ileś tam kredytów, prawda? I to było spoko, natomiast i w Battlefroncie i teraz w nowych Black Opsach jest tak, że muszę osiągnąć jakiś poziom, żeby coś odblokować, to mnie trochę irytuje. Ale nieważne, powiedziałbym jeszcze Overwatch, ale to nie jest premiera w tym roku, więc nie będę oszukiwał. Ale Rainbow Six Siege jeszcze w moim przypadku jednak, bo naprawdę to jest pozytywne zaskoczenie dla mnie. Świetna gra taktyczna, taka jakby próg wejścia może stanowić do takich gier pokroju Counter-Strike'a, Global Offensive.
Mhm.
Bardzo dużo emocji podczas tych rund, bo mamy tylko jedno życie i współpraca bardzo się liczy, a ja lubię tego typu, typu produkcję.
Nie wiem, czy was zaskoczę, albo może nie, ale najwięcej czasu w multiplayerze spędziłem w FIFA szesnaście.
Ale to nie znaczy, że się najbardziej podobało. Czy znaczy?
A to znaczy, to znaczy to, że mi się najbardziej podobało, bo mimo tego, że Electronic Arts praktycznie nic nie robi, żeby urozmaicić te swoje online, to wciąż rośnie liczba graczy, która chce w to grać, wciąż rośnie liczba graczy, która chce oglądać FIFA na streamie, co na przykład mnie dziwi, ja bym wolał osobiście grać niż oglądać ją na streamie, ale rekordy, które śrubują się podczas streamów z FIFA szesnaście online, są dla mnie wręcz zaskakujące. I tryb Ultimate Team, który zarabia tak ogromne pieniądze i dla mnie jako fana futbolu jest to fantastyczny moment, gdy sobie mogę uzbierać drużynę marzeń złożoną z Ronaldo, z Messiego z i tak dalej, z legend, bo gram na Xboxie One. I dla mnie jest to multiplayer roku, przy którym spędzam najwięcej czasu i który najbardziej mi się podoba.
Okej, wszystko jasne. E, jeszcze jedna kategoria taka trochę bonusowa, bo nie miałem jej zapisanej, ale pomyślałem, że najlepszy soundtrack, bo o tym też nie mówiliśmy na audycji, a moim zdaniem jest sporo gier w tym roku, nie wiem, czy tak mieliście. Widzę, że nie, widzę, że tylko ja tutaj mogę, znaczy to ja zacznę, wy sobie pomyślcie.
To znaczy...
Dla mnie Splatoon przede wszystkim, naprawdę to była jedyna gra, w której y, naprawdę słyszałem muzykę podczas trybu multiplayer, bo niby muzyka jest wszędzie.
Mhm.
Ale jeżeli nie jest tak naprawdę dobra i dopasowana, to nie zwracamy na nie uwagi. W Splatoonie była świetna, to był taki połączenie japońskiego popu, ale z takim rockiem niby metalowym i to wszystko w tej stylistyce kolorowej bardzo świetnie było dopasowane do gry. A poza tym Bloodborne, ale już się tak dużo zachwycam Bloodborne'em, że już nie będę mówić więcej.
To ja może, jeżeli chodzi o soundtrack, jeżeli mówimy o soundtracku licencjonowanym, to w pełni, po prostu w pełni będę za FIFą i FIFA szesnaście konkretnie.
To zresztą twoja gra roku chyba.
Jeden z najlepszych soundtracków ostatnich lat, przekatowany przeze mnie, piosenki znam na pamięć, mam je na telefonie, na Spotify'u, wszędzie gdzie tylko się da i po prostu znam to, idę, nie wiem, do sklepu gdzieś, do jakiegokolwiek miejsca, słyszę daną piosenkę i zapala mi się lampka, że o, słyszałem to w Fifie. Natomiast jeżeli chodzi o soundtrack nielicencjonowany, stworzony specjalnie na potrzeby gry, to bardzo zapadły mi słowiańskie klimaty z Wiedźmina. Po prostu muzyka, która tam się pojawia, sprawia, że można się wczuć w, w świat. To znaczy widzimy jakieś kurpiowskie wzory na ścianie, słyszymy muzykę Percivala i żyjemy w tym świecie. Po prostu nie wiem, co można więcej powiedzieć. Jeżeli, jeżeli, jeżeli nikt nie, jeszcze, jeżeli ktoś jeszcze nie grał w Wiedźmina trzy, to warto dla samej imersji soundtracku.
No masz rację, no można się tylko zgodzić. Mhm.
Znaczy to mi się wydaje, wydaje mi się po prostu, że Wiedźmin pokazuje, jak ważna jest tak naprawdę muzyka, żeby stworzyć tą y, maksymalnie skondensowaną, y, maksymalnie głęboką imersję, wejście w gracza w świat gry. I zgoda, tutaj Wiedźmin będzie wysoko, ponieważ y, chyba ostatni raz y, czułem taką frajdę z toczenia bitwy, na przykład z, gry, z gryfami, z wywernami. Y, Ostatni raz właśnie przy Final Fantasy powiedzmy dziesięć, na którym spędziłem bodajże dwieście godzin i naprawdę muzyka budowała napięcie podczas bitew. Kolejnym soundtrackiem, który mnie osobiście urzekł, będzie soundtrack z Obcego z izolacji.
Nie ten rok.
Już nie ten rok?
Nie ten rok niestety.
Jeszcze się nie łapie?
Nie ten rok, ale jeżeli grałeś w tym roku, to możesz, możesz powiedzieć.
Kurczę.
Proszę bardzo.
Łapałem się w tym roku, ponieważ to jest naprawdę rewelacyjny soundtrack, który jest niesamowicie minimalistyczny.
Bo tu też się zgodzę z tobą.
Przez to, że jesteśmy sami w kosmosie, tak samo jak Przy Marsjaninie mieliśmy odczucie, że niczego tak naprawdę tam nie ma na Marsie. Tak tutaj jesteśmy cały czas w potrzasku, cały czas mamy tego obcego, który nie wiadomo z której strony nadejdzie, a przy okazji jesteśmy sami w bazie. Sami po prostu musimy sobie poradzić i wyjść stamtąd.
Zapomniałem o tym totalnie, ale też sprawiło na mnie to ogromne wrażenie. Marcinie, dziękuję ci. Być może znowu siądę do obcego.
Zachęcamy i polecamy. I dobra, ostatnia kategoria i nie wiem, czy tu się wypowiecie za bardzo, ale ja że sporo gram w takie tytuły, to najlepsza, najprzyjemniejsza, może najprzyjemniejsza gra tego roku Free to Play.
Mhm.
Ale mówimy o grach, które wyszły w tym roku, czy...
Mówimy o grach, które wyszły i raczej, no chyba, że to już jest otwarta beta i naprawdę gra już jest tak dostępna publicznie. Nie mówimy o grach, które są w zamkniętych betach i dla mnie to będzie Heroes of the Storm, który właśnie miał premierę w czerwcu bodajże, bo ja nie lubię w grach free to play jednego, kiedy na każdym kroku jest mi przypominane, ej, zobacz, jak ci będzie łatwiej, jeżeli zapłacisz. I w Heroes of the Storm ceny bohaterów są duże, to jest prawda, ale jakby mając nawet tych, nawet tych kilku bohaterów w ogóle nie czuję potrzeby, że naprawdę muszę kupować tych kolejnych i kolejnych, bo, bo sama rozgrywka, jakby gameplay.
Znaczy są bardzo wysokie w stosunku choćby do Lola.
Tak, tak, ale no właśnie mówię, nie chodzi, znaczy nie czuję takiej potrzeby kupowania tych kolejnych bohaterów, bo sam gameplay, sama rozgrywka w trakcie meczu nie ma żadnego wpływu, czy ktoś zapłacił, wydał dwieście złotych na tę grę, czy nic nie wydał, tak jak ja na przykład. I bawię się świetnie do dzisiaj.
Mhm. Znaczy ja się zastanawiałem, czy nie wymienisz tutaj, bo tak chciałeś troszeczkę zahaczyć i myślę, że jednak w głowie go miałeś, zwłaszcza, że byłeś przy Blizzardzie, e, czyli Overwatcha, który oczywiście nie wyszedł jeszcze, nie wyszedł, jasne.
Ale Overwatch nie będzie free to play też, więc
Znaczy, no w pewnym sensie nie będzie.
nie, nie, już potwierdzono właśnie i się ucieszyłem nawet, że to będzie gra normalnie płatna za bodajże czterdzieści dolców.
Mhm.
Na P C będzie podstawowa wersja i nie będzie mikropłatności też powiedzieli.
A co ze skórkami do bohaterów?
Skórki możliwe, że będą płatne, ale to już jest temat, wiesz, mikropłatności w grach wysokobudżetowych. Mi to nie, nie przeszkadza, jeżeli będą skiny sprzedawać.
No to w takim razie nie mam, nie mam wyboru i też muszę uderzyć w Hero of the Storm, chociaż jakbym mógł, to poszedłbym w Hearthstone'a ze względu na liczne przygody. Myślę, że to jest jednak rok Blizzarda i Blizzard naprawdę wie, jak zaskarbić sobie serca graczy, zarówno jeżeli chodzi o StarCrafta, zarówno jeżeli chodzi o Warcrafta, chociażby o ten film, który jest w produkcji i będziemy mieli okazję ujrzeć za jakiś czas. Jest dobrze, jeżeli chodzi o, o zamieć, oby było tylko lepiej.
Krzysztofie, free to play jakiś, e, czy nie za bardzo?
Ja myślę, że yy, nie wiem, czy ta gra wyszła w tym roku, to po pierwsze, <laughs> nie sprawdziłem tego, ale sporo grałem w Heroes and Generals, taką grę free to play, F P S.
Okej, mogę, mogę to zaliczyć, bo to jest gra, która chyba jeszcze jest w, otwartej te, w otwartych testach. Ona już zadebiutowała, ta, ta beta jakieś dawno temu, chyba dwa lata, ale wiem, o co ci chodzi.
Właśnie i ta gra spełnia głód fana drugiej wojny światowej, jakim jestem, to znaczy jest to bardzo realistyczna gra, jest to też takie trochę połączenie strategii, bo spełniamy tam pewne zlecenia, które nam generał daje.
Mhm.
Jest to bardzo realistyczna gra, sporo modeli, broni, pojazdów i tak dalej. I jakby spełnia to głód mojego gracza. Jest to na tyle do, dopracowana produkcja free to play, że chce się w nią grać. I to jest fajne, bo tych gier w drugiej wojnie, o drugiej wojnie światowej nie ma za dużo, jeżeli chodzi o obecną generację, tak jakby.
Tak, i dla ludzi, jeżeli ktoś się zainteresował, to warto powiedzieć, że gra jest tylko na P C-cie i można ją bodajże na Steamie dostać, tak mi się wydaje, że jest dostępna na Steamie, więc zachęcam.
Tak, można. Kiedyś nie było można, można było tylko przez stronkę jakoś tam, tak.
Przeglądarkowo, tak, tak. I można jeździć na rowerze niemieckim żołnierzem, więc jest dziesięć na dziesięć.
Bardzo dużo czasu spędziłem jeżdżąc na rowerze, polecam.
Okej, więc to by było na tyle. Kończymy małe, małe podsumowanko. Oczywiście we wszystkich tych kategoriach podawajcie swoje typy w komentarzach. A to był sto siedemdziesiąty szósty odcinek podcastu G N M Plus i byli z wami Mateusz Zdanowicz.
Marcin Górniak.
I Krzysztof Lenarczyk.
Do usłyszenia za tydzień.